Once upon a time on Total Drama Action, there was a princess trapped in a tower. Well, okay, Courtney got stashed in some tower set for a couple of hours, but still, a bunch of knights went to rescue her. Along the way, some were lost. Dreams were crushed, and a prince prevailed. But it was no fairy tale ending for Princess Courtney and Prince Justin. Girl just won't stop winning. And so, Prince Justin got the boot, and the rest of them lived happily ever after. Not! Come on, this is Total Drama Action. Forget happily. We've got fights, danger, maiming. This time, there might even be murder. So keep your eyeballs glued right here on another homicidal episode of Total Drama Action!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
Tako na śniadanie? Tylko to szef potrafi przygotować? Posiłek w meksykańskich klimatach?
Fuj! Czy to skorupka jajka?
Tylko szef przyrządza jajka o smaku masła orzechowego. Płynne, ale i chrupiące.
Może szefowi zabrakło rzeczy, które wkłada się do jajek. Został mu tylko sprzęt komputerowy.
Może coś jest na tej pamięci? Jakieś wyzwanie dla nas?
Można się o tym łatwo przekonać. Włóż to do palmtopa Courtney.
Trzymaj to uświnione paskudztwo z dala od mojego sprzętu. Hej!
Myślałem, że chcesz wygrać.
Róbcie, co chcecie.
Mam nadzieję, że śniadanko jak zwykle wam smakowało. Było bardzo zdrowe. Jestem normalnie na chmurze 9. Zjadłbym jeszcze stuzin takich. <laughs> Haha.
Dość gadania o śniadaniu. Już najwyższy czas 86 te kombinacje, to znaczy konwersacje.
Co on wygaduje? Chrisowi przydałyby się długie wakacje.
Teraz zamierzam się zrelaksować w tym super bezpiecznym miejscu. Przygotujcie się do wyzwania. Pewnie się zastanawiacie, na czym polega. Na razie pozostanie to tajemnicą. Musicie mnie znaleźć. Jestem bezpieczny. Kumacie? Bezpieczny jak w banku. No, a tymczasem otworzę sobie puszkę z pysznym napojem i odpocznę. Narka!
Jeśli nie ma nagrody, to nie mam zamiaru szukać Chrisa. Przyda nam się dzień bez tego matoła.
Popieram Duncana. Niech Chris na nas poczeka.
No, ale może jeśli znajdziemy Chrisa, czeka nas niespodzianka. Nie lubicie niespodzianek? Chyba podał kilka wskazówek. Powiedział, że jest na chmurze 9, czyli w niebie. Znaczy, że biedaczek już nie żyje. Co się robi z umarlakami? Zakopuje się ich! Na pewno jest zakopany pod ziemią. Powinniśmy pogrzebać, to może go znajdziemy.
No fajnie. Problem tylko w tym, że nie ma to sensu.
Odkąd Courtney wróciła do programu, nikt mnie nie słucha. A może przypadkiem Chris został zakopany żywcem? Przecież to oczywiste. Chris powiedział, że czuje się bezpiecznie jak w banku. Kumacie? Safe! Na koniec na naszych oczach otworzył sobie napój. Co się robi z sejfem? Dotarło wreszcie? Nie, ja nie rozumiem. To proste. Ukrył się w skarbcu z gangsterskiego filmu. Rety.
Nieźle.
Dedukcja. Ma się ten mózg. Ej, pierwsza wpadłam na to, że Chris dał nam wskazówki.
To prawda, skarbie. Naprawdę żal mi było Lindsay, ale Courtney nieźle to wykombinowała. Bezpiecznie jak w banku. Genialnie!
No to jaki masz plan, mistrzyni gasiarzy?
Umyj sobie uszy i spróbuj dla odmiany słuchać. Chris powiedział kombinacja tuż po tym, jak wspomniał o chmurze 9. I że mógłby zjeść na śniadanie tuzin burritos. A potem powiedział 86. Co za to dostanę?
Nie przypominam sobie, żebym wspominał o nagrodzie. <coughs> Ale dzięki za uwolnienie. Zrobiło się trochę duszno.
Chris, to ty palisz?
Co? Nie, nie, jasne, że nie.
Fuj.
Co? To jest tytoń do żucia.
Fuj!
Nie, żartowałem. To czarna lukrecja.
Fuj!
Ta, macie rację. Smakuje obrzydliwie. Zaczynamy nasz dzień z filmem kryminalnym. Dla każdego z was mam zadanie. Proponuję, żebyśmy spotkali się na stacji kolejowej.
W garażu mam odjazdową kolejkę, napędzaną energią słoneczną.
Fascynujące. Na początek musicie mi dostarczyć odciski wszystkich palców i próbki DNA.
A nie wystarczyłoby iść do lokalnej komendy policji? Tam mają kopię moich akt.
Dobra, każdy z was musi pobrać próbki od pozostałych zawodników. Oczywiście, w waszym interesie jest, żeby nikt nie dostał szczegółowych informacji na wasz temat. A teraz lećcie się spakować. Zaraz wyruszamy w podróż.
To ja zdobędę nagrodę. Nie rzucam słów na wiatr.
Powinnaś docenić to, że wpadłam na pomysł szukania wskazówek.
Ha! Gdybyśmy cię posłuchali, do tej pory kopalibyśmy łyżeczkami pod stołówką.
Nieprawda!
Słuchajcie, przecież to bez znaczenia, kto ma jakie zasługi. Najważniejsze, że dobrze się bawimy.
Lindsay, naprawdę bardzo cię szanuję. Zachowałam się tak brzydko z czystej zazdrości. Bardzo chciałabym się z tobą zaprzyjaźnić. Pozwól, że coś dla ciebie zrobię. Mogę ci zafundować wizytę w spa?
O, skąd wiedziałaś, że uwielbiam spa?
Jaka ja jestem cwana!
<laughs> To łaskocze! Nikt mi jeszcze nie robił manikir z tej strony palców.
To ostatni krzyk mody we Francji.
Uuu, uwielbiam być trendy. O! O!
Mój aparacik!
O!
No tak, trochę mi głupio, że podstępnie wykorzystałam Lindsay. Au!
Zdawało mi się, że masz już odciski, Lindsay.
Tak, ale to takie zabawne, że nie mogłam się powstrzymać. No, gdzie moja nagroda?
Sorki, Courtney, jeszcze nie czas na nagrodę.
To zrób coś, żeby był.
Robię tylko to, co do mnie należy.
Poprosić prawników, żeby zrobili, co do nich należy?
Nie krępuj się.
Chcę dostać nagrodę! Chcę nagrodę! Chcę nagrodę!
Dobrze, już dobrze, proszę. Miałem zamiar zjeść to w pociągu, ale weź je sobie i wreszcie się przymknij. No, a teraz wskakuj do wagonu.
Ej, poczekaj na hasło, proszę wsiadać. Proszę wsiadać!
Hej, co ty wyprawiasz?
Regulamin przewozu pasażerów, madam. Nasz pociąg kończy bieg na stacji Zabawowo. Imprezkę czas zacząć!
Będzie impreza? Superowo!
To wszystko dla nas? Superowiej!
Cudownie, że możemy się tym delektować, prawda, Courtney?
A jedzcie sobie! Ja pozostanę przy mojej pysznej, luksusowej, seropodobnej przekąsce nagrodzie!
Poczęstujesz mnie?
W życiu! Ja to wygrałam!
Kto zgasił światło?
Nie zabijajcie gospodarza!
No i od razu lepiej.
Patrzcie! Chris jest martwy!
Tak całkiem?
No, zimny trup.
Nie, to niemożliwe. Nie dostałam porządnej nagrody. Harold, sztuczne oddychanie.
Dobrze, że mnie wybrałaś. Mam licencję ratownika. Wiedziałaś, że sztuczne oddychanie to tak naprawdę cała seria wdechów i ucisków?
Zrób to, Harold! On nie oddycha!
O. O. Nie wyczuwam pulsu.
To, co robimy? Co za tragedia!
Zawiodłem! Aaaa!
Weźcie się w garść, frajerzy! Trzeba coś wymyślić!
Pamiętam, jak kiedyś jechałyśmy autobusem na obóz cheerleaderek. Nasza kapitan Carmelita Santos straciła przytomność! Nienawidziłam Carmelity, bo Carmelita uważała, że jest taka super, ale musiałam coś zrobić. Śliniła się! Więc ja i Bitsy Stefanopoulos pobiegłyśmy do opiekunki. Bitsy ma na imię Elizabeth, ale wszyscy mówią na nią Bitsy.
Wiecie, muszę przyznać, że byłam ciekawa, jak się skończy ta dziwna historyjka Lindsay.
Więc pani Whitelock zerwała się z miejsca i przybiegła z wysoko słodzonym sokiem owocowym. Cukrem, nie jakimś tam słodzikiem. W takich sytuacjach aspartam się nie przydaje. I wlała go do ust Carmelity i... Musimy znaleźć sok owocowy dla Chrisa!
Tak, dobra, ma ktoś jeszcze jakieś pomysły?
Trochę znam się na pociągach. Najprawdopodobniej w lokomotywie znajduje się maszynista. Niewykluczone, że może nam pomóc. Tak. Beth, skocz i zadzwoń do maszynisty.
Halo? Halo? Nikt nie odbiera!
To koniec! Wszyscy umrzemy!
Czy wy naprawdę jesteście aż tacy naiwni? Tak, biedny Chris przed chwilą wykitował na naszych oczach i nie możemy się z nikim skontaktować.
On pewnie wcale nie jest martwy. Oglądałam odcinek, w którym skakaliście z samolotu. Ludzie, przecież braliście w tym udział. Zapomnieliście już, że nie było żadnego samolotu?
Ona ma rację.
Jestem pewna, że ekipa techniczna potrząsa wagonem, a widok za oknem to zwykły hologram. Znowu próbują nabić nas w butelkę.
Słuchajcie, ja tam nie dałam zamydlić sobie oczu, ale nigdy nie zaprosiłabym Courtney do mojego pałacu na niby. Nigdy! Pewnie chciałaby być tatusiem, lekarzem i prezydentem wszystkich moich lalek, a im by się to nie spodobało. To znaczy, <laughs> oczywiście, gdybym się nadal nimi bawiła, a tego nie robię.
No dobra, teraz się uspokójmy i spróbujmy wrócić do studia. Najlepiej będzie, jeśli powiem producentom, że ta akcja narusza warunki mojego kontraktu. <gasps> Brak zasięgu? Jak to możliwe, że nie ma zasięgu?
Obrysuję zwłoki Chrisa tak, jak to się robi w filmach kryminalnych. A tak właściwie po co się to robi? Potem koloruje się ten kontur, czy co?
Duncan, wyjdź przez ten właz i znajdź szefa, producenta albo kogoś tam.
Czemu mnie ma spotkać to szczęście?
Ponieważ jesteś jedyną osobą, która da sobie radę. Wiem, niezła jestem.
O matko, puśćcie mnie!
Ojej, Juniu, coś się otarło o moją nogę!
Coś się otarło o moją nogę!
Cały czas ocieram się o coś, co przypomina ludzkie nogi.
Tak, to prawdziwy pociąg i na pewno nie wrócę już na dach.
Jeśli jest prawdziwy i jeśli jesteśmy uwięzieni w wagonie, to wśród nas musi być morderca.
Och, zachowuj się poważnie.
No co? Może być coś poważniejszego od morderstwa.
Zwłoki Chrisa zniknęły!
Wcięło je!
Kosmici je porwali!
Ale z was głąby! To jest ukartowane! Duncan, sprawdź, czy Chrisa nie ma w innym wagonie.
Ja też zrobię coś konstruktywnego i dowiem się, kto za tym stoi, zanim będzie za późno. Nie chcę być ofiarą morderstwa podczas snu.
Ja też nie chcę być Harold!
zamordowana!
Ach, on nie został zamordowany, wyszedł stąd! W głowach wam się pomieszało. Macie w nich siano zamiast mózgów.
Czy ktoś z sianem w głowie szukałby odcisków?
Tak.
Dobry pomysł, Lindsay. Ja też zgromadzę dowody.
Aha!
O co chodzi?
Znalazłem zielony włos Duncana.
Skąd dobiega ta wkurzająca muzyczka?
Duncana nie było z nami, kiedy zwłoki zniknęły.
Tamte wagony są puste. Co?
Te przygłupy myślą, że ty to zrobiłeś.
Chris nie miał ochoty dać Courtney nagrody. Nieźle ją to wkurzyło.
A ty się przecież do niej podwalasz!
I to się nazywa motyw.
Podwalam się? Zmusiła mnie do wyjścia na dach i ukradła mi próbkę DNA!
Ludzie, przestańcie się rozpraszać. Przecież wiadomo, że to podpucha. Za chwilę odkryjecie, że sprawcą jest profesor Ropucha z ulicy Bagiennej 28.
Ten włos mógł mi wypaść, kiedy pochyliłem się nad ciałem.
Skuć go! Dlaczego go podejrzewam? Każdy dobry detektyw wie, że w połowie przypadków winny zbrodni jest mąż albo żona. Druga połowa przypadków to dzieło jednorękiego faceta z siekierą. On jest zabójcą. Uwielbiam ten dźwięk.
Gdy wrócimy na plan, zostaniesz oczyszczony z zarzutów. Wytrzymaj!
Daruj sobie, nie pierwszy raz zostałem wrobiony.
Nie moja wina, że nie chcą mnie słuchać. Dali się omotać!
Na wszelki wypadek poszukajmy innych wskazówek. Nadal nie wiemy, jak zginął Chris. Można umrzeć od zatrutego żelu do włosów? Chris tyle go nakłada.
Ba, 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 ba. I mówi to ktoś, kto myślał, że Chris został zakopany żywcem. Może lepiej pomoglibyście mi wydostać nas z tego pociągu?
Jak pomogę, będę mógł to zatrzymać?
Tak. Gratulacje, że zmądrzałeś i nie słuchasz tego, co plecie Lindsay.
Tak? A co ty tam wiesz? Mam prawo do własnego zdania tak samo jak wszyscy.
Muszę przyznać, że wcale nie byłam pewna co do tego całego morderstwa, ale Lindsay nie musiała o tym wiedzieć. Żeby być liderem, trzeba umieć planować. Dokładnie zaplanowałam następne 4 lata. Powiedzieć, co zjem na śniadanie 12 kwietnia?
Gdyby był zasilany energią słoneczną jak moja kolejka, można by zarzucić na niego wielki koc. Byłoby łatwiej.
I tak jest łatwo. Zatrzymaj koła, a pociąg stanie.
Damy sobie radę, prawda, Beth? Same rozwiążemy tę sprawę. Uuu, świecę się!
Sama nie wiem. No tak, uwielbiam Lindsay, ale nie jestem pewna, czy chcę postawić wszystko na tę kartę. Co dwie głowy to nie jedna, ale co trzy głowy to nie dwie. I każda głowa byłaby lepsza od głowy Lindsay. Sprawdzę tylko, co Courtney i Harold tam kombinują. Sama rozumiesz, tak na wszelki wypadek. Może rzućmy coś na szyny, żeby zablokować koła.
To całkiem niegłupi pomysł. Ej!
Ups!
Rzuć tę butelkę, została z niedoszłej imprezy.
Cały się lepię.
A może to?
<laughs> Rzuć jeszcze futro! Zobaczymy, jak będziesz wyglądał jako wielka stopa. <laughs>
Aha!
Sorki, to był odruch.
Mamy tu bardzo podejrzaną serwetkę pokrytą po obu stronach jakimś dziwnym pomarańczowym proszkiem, który może się okazać zabójczą bronią. A to Courtney zajadająca się seropodobną przekąską, którą nie chciała się podzielić. I dlatego Courtney jako jedyna miała palce umazane na pomarańczowo.
Och, to po prostu śmieszne.
Czyżby? Odciski palców nie kłamią.
Ona mnie wrabia. Powiedzcie, komu wierzycie. Ptasiemu móżdżkowi czy komuś, kto naprawdę ma mózg?
Skujcie ją!
<laughs> No i znowu zrobiłem was w balona. Przystojny ten mój sobowtór, nie? Ziomy od efektów specjalnych, brawo!
O, ale czadzior! Jak zdobyć gumowego Harolda?
Zagroź, że rzucisz robotę, jeśli nie dostaniesz ekstra dużego budżetu na straszenie dzieciaków.
Ja się nie przestraszyłam. Wiedziałam.
Ogłaszam, że zwycięzca dzisiejszego wyzwania otrzyma cenną nagrodę. Tą osobą jest Detektyw Lindsay.
Wolę jej seksowność, detektyw Lindsay.
Nie! To nie w porządku. Mnie udało się rozwiązać dwie zagadki. Wiedziałam, że nie jesteś martwy. Ona nawet nie potrafi odróżnić ludzkiego ciała od kawałka gumy. Poza tym ja cię nie zabiłam. Jestem niewinna.
Wszyscy tak mówią. Nagrodą dla Lindsay jest wieczór w kinie. W towarzystwie osoby, którą sama wybierze.
A, nie pamiętam już, kiedy ostatnio byłam w kinie.
Nie gniewaj się, że cię oskarżyliśmy.
To dla mnie nie pierwszyzna, nie ma sprawy.
Chcesz pójść ze mną do kina?
Nie, badminton nie jest zły! To goodminton! Kurczę, to superminton!
Więc...
Tak?
Nic, nic.
Straszna hała, co nie?
No. Powinnam była zaprosić Beth. Przynajmniej miałybyśmy o czym ze sobą rozmawiać. Ale był to dobry, strategiczno-logiczny ruch, bo Courtney trafił szlak.
Zaraz trafi mnie szlak!
Jak mogę się gniewać na Lindsay? Widok zazdrosnej Courtney był naprawdę super, a najlepsze było udawanie, że ma to wszystko w nosie.
Mam to w nosie. Wisi mi to, wisi mi to i powiewa. Mam to w głębokim poważaniu. Mam to gdzieś. Serio.
Muszę ci coś wyznać. Wspaniale jest miło spędzać czas z kimś, kto odbiera na takich samych falach co ja. Popcornu? Nie? Poważnie, to wielka ulga być z kimś, kogo naprawdę lubię. A wiesz, że wszyscy zazdroszczą ci ładnego nosa? O, <laughs> hej, filmujecie? No cóż, zapraszam was na kolejne szalone relacje z planu totalnej porażki!